Siema, siemanko, sąsiada wkurzanka, witam was w kolejnej części Sąsiadów z piekła rodem. Po prostu jaram się, bo zaczynamy drugą część, czyli sąsiad na wakacjach. Idziemy do góry, idziemy do góry i mamy wszyscy na pokład! Aby odpocząć wreszcie od sztuczek Woody'ego, sąsiad wyrusza w podróż dookoła świata. Nie spodziewa się, że na pokładzie statku jest też, jest już Woody, któremu towarzyszy wszędobylska kamera. W tym odcinku nauczy się kierować Woodym i uprzykrzać życie sąsiadowi z piekła rodem. Miłej zabawy! O mój Boże! A, się jaram! No, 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 już, już, już mnie przerzućcie na statek. Siemanko. Co my tu mamy? Kosmetyczka. E, dobra, już widzę, co chcę. E, nie to, to. Pewnie to. Tak. I otworzymy teraz kłódkę. Jezus Maria. Zaryzykuj i spróbuj poruszać, poruszyć tym obiektem, postaraj się utrzymać ikonę na cel, a albo będziesz mieć kłopoty. O kurde, jaka gra F P S, słuchajcie. Ale zarąbiste. Dobra, fajne. I mamy scyzoryk. Dobra. To jest meta, to jest jakaś skrzynia. To jest mydelniczka? To jest mydelniczka! O, rzeczywiście, to jest mydelniczka. A tutaj on patrzy na ten. O, jest Olga, jest Olga! Jest i ona! Hello, mademoiselle! Dobra, e, trzeba szybko zrobić mu pranki. Czyli trzeba zrobić tak. Ja pamiętam mniej więcej, więc trzeba zrobić tak. Tak. Dobra, teraz na dół. Teraz on idzie flirtować z Olgą. Brakuje mi jednej rzeczy, wiecie? Brakuje mi jednej rzeczy. Możemy już? Możemy już iść. Dobra, go. Trzeba tutaj tą nóżkę podciąć, to pamiętam. No i wypadł. A on tutaj nie wejdzie? Nie wiem, którędy on wejdzie. No, wszedł tędy, no co za frajer! Ale powinien mieć jeszcze, jeszcze... Kurde, powinien mieć jeszcze możliwość jednej rzeczy zrobienia, bo pamiętam mniej więcej. A się wkurzył. Widzieliście? Powinien mieć jeszcze mo- możliwość zrobienia mu tutaj wpierdziel takiego jakby. Mianowicie powinien mieć tu jakiś garnek czy coś. I właśnie... Jak ty nie potrzebujesz tego?
Potrzebujesz tego, bo ty powinien mu wpierdzielić te, te do czapki. Tylko jak to zrobić? Cholipka. Szkoda, że dostałem wpierdziel. Niestety. Dobra, on się teraz założy tą czapkę i ja właśnie chcę, żeby on założył tą czapkę. No ale tutaj powinienem ten ten wpakować. Bidges. Czy tam makaron. Żeby on był cały w tym. On teraz Olgę wywali, Olga go pobije. Ta, idzie flirtować. No, no, no i dupa! O, i Olga się wkurzyła. <laughs> Jeju, Olga. A jak się wkurzył. On się mega denerwuje. Teraz mogę tą chochlę podnieść, dobra. Dobra, to teraz robimy ostatni żart. Bierzemy chochlę. No, weźmy tą chochlę. Nałóżmy na chochlę zupę. W sensie spaghetti. I teraz to spaghetti do czapki. Patrzcie, jaki znawca. I myk! O nie, on idzie już założyć. Dobra, zdążę uciec? Zdążę. Chillerka, chillerka, sąsiedzie. Dawaj. Pewnie Olga go wyśmieje. No, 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 no. <laughs> Easy, boy! Easy, no kurde, druga część też jest zarąbista. Szkoda, że nie daliśmy radę zrobić na trzech tych, ale zobaczymy. Dobra, kontynuujmy i jeszcze jedną sobie zrobimy mapkę. Kolejna to jest Tajemniczy Wielbiciel, tak? Tak, tak, idziemy do tajemniczego wielbiciela. Pierwszy przystanek w rejsie sąsiada to Chiny. Olga z synem postanowili wybrać się na plażę. Słysząc to, zakochany sąsiad przypomina sobie, że ma, sam ma słabość do plażowania. A gdzie sąsiad? Tam też Woody. Chinatown! Jesteśmy w China! Zarąbiście! Jezu, jak mi się na to dobrze patrzy! To są takie wspomnienia! Chlip, chlip! Dobra, no już mnie tepnijcie. Zatańcz, Woody. Spoko. Ona idzie randkować. Nie, on idzie randkować z nią. Przeszukajmy sobie na początek itemki. Mamy e, płetwę rekina. E, mamy też tutaj trzcinę. E, coś jeszcze tutaj mamy? Jest ten soundtrack z Chin. O, o nie, on tu jest. On idzie teraz gdzie? Okej, już mniej więcej wiem, o co chodzi. Już mniej więcej wiem, o co chodzi. Dobra. A on się teraz myje. A, teraz możemy tam podejść, spoko. E, co mamy? Trzcinę, wiaderko. Wiaderkiem musimy złapać, wiem co. Dobra, już, już mniej więcej wiem, co trzeba zrobić. On idzie teraz na mostek tutaj. Da, musimy wziąć tego w to. Okej. Okej, dobra, już czaję.
Dobra, już wiem. <laughs> Trzcina. Łatwiej zobaczyć niż wymówić. No to prawda. Dobra, mamy jeszcze ryba piła. Dobra. E, chyba wiem, jak to zrobić już. Tylko tą trzcinę nie wiem, jak wykorzystać. Zacholię, nie wiem. On śpi. Co? O Boże, nie! Nie wiedziałem, że nie mogę po prostu tutaj przejść. No już pierdziel mi, no, sorry. Moja wina. Mamy jeszcze tutaj wodorosty. Eee, Okej, wodorosty. Już wiem, już wiem. Mniej więcej wiem, co zrobić. Tylko tutaj jest jakiś krabik. Dobra, po kolei. E, to wzięliśmy, to wzięliśmy, wszystko, wszystko mamy, dobra. Somsiad, ty teraz jesteś zajęty, więc wpuszczamy tutaj tego. Tutaj trzeba przeciąć to. Dobra, robimy to jak najlepiej, to zróbmy. O nie, nie zdążymy teraz przez to, bo już sobie przypomniałem, co trzeba zrobić. On tam żart se robi, spoko. Jeszcze go prąd poraził. Okej, okej. My nie zdążymy już nic zrobić, co ja? Nie zdążymy raczej. Ta, nie zdążymy. Kurde, szkoda, bo chciałem full combo zrobić idealne, bo już wiem, co daje robić. E, dobra, trzeba tutaj podejść. Trzeba do tego steru podłączyć to. On teraz odpoczywa. Trzeba chwilę poczekać. Okidoki. On teraz bierze piwerko, chleje piwerko. O, jak się zbeczał. Teraz idzie się wymyć. Spoko, idź się wymyć. I teraz ona mu naprawi tego. Tą łódkę i on popłynie do sąsiada. <laughs> No się nie, nie pojsaj się, sąsiad! No dobra, wkurzył się, nice. Dobra, on teraz idzie na ten mostek i tutaj trzeba zrobić wszystkie żarty po kolei. Go! Nie, jeszcze nie. Go! Dobra, już, już weszła animacja. Najpierw to. Teraz to. I teraz to. Hehe, easy boy! Wygraliśmy to. No, dawaj, dawaj, sąsiad. Robimy cię, ziomuś. Robimy cię.
Aaaa. Dobra, odpoczywaj, odpoczywaj, sąsiedzie. Nic się nie stanie. Kompletnie. E, e. Dobra, my sobie odejdziemy gdzieś tu. Myk! Jezu, jakąś nawala po tym łbie. I teraz myk! Grabiami wej! Dobrze ci tak! <laughs> Easy boy! Woohoo!